Dobra. Teraz, kochani, też zaproszę tu wyjątkową osobę. Mam nadzieję, że już dotarła. Widzę, jest. Osoba, która mówi prawdę bez względu na przeróżne konsekwencje, ostracyzm, grzywny, ataki, zamilczenie w mediach i tak dalej, i tak dalej. Bierzmy przykład. Poseł Grzegorz Braun, zapraszam! Przypominam, pierwszy raz spotkaliśmy się tutaj pod tą kolumną w 2017 roku. I ile to już lat minęło? 8? Odkąd co roku jest tu z nami. Dziękuję bardzo.
Kłaniam się, szczęść Boże, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, tak tutaj słucham i chciałbym słyszeć te głosy z trybuny sejmowej, parlamentarnej, po prostu. Musimy mieć w następnym Sejmie panią prezes Justynę Sochę. Musimy mieć w następnym Sejmie pana mecenasa Arkadiusza Tetelę. Musimy mieć pana profesora Zajączkowskiego i innych, i innych szermierzy wolności, którzy nie zawiedli, którzy tyle zdziałali już, działając z poziomu społeczników. Stąd, z placu Zamkowego, spod kolumny. Ile już zdziałali. Chciałbym, żebyście to Państwo odnotowali, że sprawa bezpieczeństwa polskich dzieci wobec zagrożeń, eksperymentów medycznych, ta sprawa właśnie dzięki Wam, Bóg zapłać za to i proszę o jeszcze, została wprowadzona ni mniej, ni więcej do głównego nurtu, głównego dyskursu, do debaty publicznej. Została podniesiona na poziom polityczny, czego dowodem fakt, że w tej dobiegającej właśnie końca kampanii, której tu nie prowadzę, ale odnoszę się do kontekstu, w tej kampanii musieli się odnieść do tego wszyscy bez mała kandydaci, wszyscy bez mała pretendenci. I to jest nasz sukces, to jest nasze realne osiągnięcie, bo kiedy spotykaliśmy się tutaj przed laty, już tylu, jak ten czas szybko biegnie, to byliśmy wówczas nawet nie na marginesie, byliśmy na innej planecie.
Większość, miażdżąca, przeważająca większość tak zwanych ludzi poważnych, gazet, telewizji mainstreamowych w ogóle nie notowała tej kwestii. Ta kwestia w ogóle nie wchodziła w zakres zainteresowań, a co dopiero mówić jakichś deklaracji programowych głównych sił politycznych monopolizujących polskie życie. I za sprawą pani prezes Justyny Sochy, pana mecenasa Teteli, pana profesora Zajączkowskiego, który tutaj stoi skromnie, jak zwykle na tych kolejnych manifestacjach, czy słońce świeci, czy deszcz pada, i za sprawą wszystkich dobrych lekarzy, dzielnych ludzi, którzy w godzinie próby zachowali się jak trzeba. Postanowili dalej, tylko i aż, leczyć, ratować, a nie blokować, szprycować. Za ich sprawą ta sprawa weszła do centrum naszego życia politycznego. I niech tak zostanie, ponieważ, szanowni państwo, życie ludzkie, zdrowie, normalność, prawo do prywatności, prawa rodzicielskie, te wszystkie kwestie jako kluczowe dla naszego standardu cywilizacyjnego, standardu łacińskiego, tak, katolickiego, nie bójmy się tego słowa, bez względu na to, jak komu blisko czy daleko do Kościoła katolickiego, to Kościół katolicki, którego, żeby sprawa była nieco bardziej skomplikowana, sami nawet pasterze i arcypasterze czasem o tym zapominają albo nawet w niektórych ekstremalnych przypadkach temu zaprzeczają. Sprawa bezpieczeństwa życia ludzkiego przed śmiertelnymi zamachami, zbrodniczymi zamachami na życie, zdrowie jest kwestią centralną dla utrzymania standardu cywilizacyjnego. Czyli jeżeli to prawo do życia, prawo rodziców do decydowania o wychowaniu, a więc także o tym, jakie terapie są akceptowane albo z jakich terapii rezygnują, jeśli ta sprawa zostaje zakwestionowana, zmącony zostaje ten standard, No to wtedy wszystko inne się sypie. To wtedy można zakwestionować prawo także i dużych ludzi do decydowania o własnym losie. I to właśnie się stało. W ostatnich latach spektakularnie przekreślono prawo nas wszystkich do prywatności, przekreślono tajemnicę lekarską, przekreślono konstytucyjne prawa do niebycia poddawanym eksperymentom medycznym i tak dalej, i tak dalej. Skoro można w tej sprawie dotyczącej najmniejszych, najbardziej bezbronnych, można odrzucić ten standard cywilizacyjny, to przykład idzie z góry i niszczenie naszej cywilizacji przenosi się na inne dziedziny życia. Nie tylko medycyna, ochrona zdrowia, ale w ogóle zdrowe życie, zdrowa żywność, wytwarzanie tej żywności. Okazuje się, że można zakwestionować wszystkie prawa z prawem własności, prawem do gospodarowania włącznie. No i wreszcie można zakwestionować prawo do suwerennego rządzenia się całego narodu na własnym terytorium. Proszę, żebyście Państwo na moment się na tym skupili, że jedno jest z drugim ściśle związane. Jeśli przekreślimy prawo człowieka indywidualnego, Polaka, do decydowania o własnym losie, to łatwiej później przychodzi przekreślanie prawa całego narodu, zbiorowości Polaków do decydowania o własnym losie, bo do wszystkiego są jakieś bardzo wysublimowane teorie dorobione i wszystko można w mediach głównego ścieku argumentować i wytłumaczyć. Więc jeśli nie odzyskamy suwerenności polskiej rodziny do decydowania o zdrowiu, życiu, żywieniu, leczeniu, jeśli tu nie odzyskamy suwerenności, to nie odzyskamy suwerenności jako naród, jako wspólnota politycznie zorganizowana już od 1000 lat. No i dlatego, <laughs> szanowni państwo, że jedno z drugim ma ścisły związek, musimy mieć wyżej wymienionych organizatorów, liderów, gospodarzy tego kolejnego marszu, spotkania wolnych ludzi. Musimy ich mieć w Sejmie. Po prostu nie ma rady, nie ma rady. Nie można zmienić rzeczywistości z poziomu, z całym szacunkiem, krawężnika. Nawet jeśli jest to krawężnik tak zabytkowy, tak szacowny, jak tutaj przy Placu Zamkowym w Warszawie. A więc z tego placu, z tego krawężnika trzeba przejść na wyższy poziom, tylko odrobinę wyższy po prostu, wejść do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej przy Wiejskiej po to, żeby tam, tu stoi jeszcze i pan redaktor Jan Pospieszalski, Ciemne okulary, więc przez chwilę myślałem, że to jakieś tutaj służby nas dbają o nasze bezpieczeństwo.
Służę ojczyźnie, służę.
Służy ojczyźnie. Tak, to też jest służba. Więc i pan redaktor, czas, żeby skończył już z takim niezobowiązującym nikogo do niczego gawędzeniem po telewizorach, czas, żeby się przebranżowił, żeby się skrajnie upolitycznił i przeszedł do politykowania na pełny etat. Jak nie przy Wiejskiej, to właśnie może gdzieś w Brukseli, w jakimś Strasburgu, gdzie też gwiazda śmierci jest pracowicie budowana i sieje już zniszczenie. Ja Państwu kładę to na sercu. Kładę na sercu, żeby z tego maszerowania wynikło coś bardziej skonkretyzowanego niż tylko to, co bardzo jest miłe i bardzo jest dobre, że się widzimy nawzajem, że inni nas widzą, że się integrujemy i umacniamy w duchu wzajemnie, ale chodzi o to, żeby podnieść to na poziom egzekutywy politycznej. I może jeszcze taka ostatnia myśl. Zobaczcie Państwo, jak się te sprawy wyostrzyły w ostatnich latach. One się tak wyostrzyły, że sztandar wolności to jest prawo do zabicia małego dzieciątka, ale kiedy już to dzieciątko jakimś cudem się prześlizgnie pod bacznym okiem doktor Gizeli Mengele i jej kolegów i się ostatecznie urodzi i przyjdzie na ten świat, a to wtedy już żadnej wolności nie ma. To wtedy już rodzice, ta sama matka, która przed chwilą jeszcze była wręcz zachęcana do tego, żeby rozporządzić życiem swojego dziecka, jak tam się komu żywnie podoba, teraz już nie wolno jej decydować o tym, czy dziecko ma być zaszprycowane eksperymentalnymi medykamentami, preparatami, których lista jest w Polsce dłuższa niż w większości krajów europejskich. Więc wszystko to jest oparte, rzecz jasna, na kłamstwie, na zbrodni, na oszustwie. To cały jest kodeks karny. To jest doprowadzanie ludzi do niekorzystnego rozporządzania ich mieniem, ich życiem. To jest narażenie na uszczerbek na zdrowiu, często śmiertelne skutki. Więc, szanowni Państwo, naszą siłą jest to, że my tutaj niczego nie zmyślamy, my nie musimy się silić na argumenty, my nie musimy budować skomplikowanych łańcuchów logicznych, bo rzecz jest prosta. Albo jesteśmy wolnymi ludźmi, albo jesteśmy bydlętami pod ludźmi, których każdy i byle kto ma prawo <laughs> Nie prowadzimy tu już kampanii wyborczej. Każdy i byle kto ma prawo pomiatać, szprycować, eksperymentować. Na to się nie zgadzamy. Tu jest Polska i chociaż te sprawy są nowe w naszych dziejach, stosunkowo nowe, bo te eksperymenty medyczne prowadzone są zaledwie od kilkudziesięciu lat, ale miejcie Państwo też to poczucie i tę świadomość dumną, że walczycie o zachowanie tego standardu cywilizacyjnego, który przyjęli nasi przodkowie przed 1000 lat. Wolność czy niewolnictwo? Czy państwo, korona Królestwa Polskiego ma służyć nakręcaniu biznesów handlarzom niewolników, czy też państwo polskie ma bronić własnych obywateli, poddanych tego króla, między innymi, co tutaj na kolumnie, czy ma bronić przed handlarzami niewolników. Dzisiaj ten handel niewolnikami różne przyjmuje nowe postaci, ale to jest zawsze ten sam stary proceder. I z tym procederem musimy walczyć w sposób zorganizowany i dlatego powtórzę po raz trzeci i dziś ostatni: Justyna Socha, Arkadiusz Tetela, Ryszard Zajączkowski, Jan Pospieszalski, skoro już tu się napatoczył, to wywołuję go do tablicy, do parlamentów krajowych, europejskich i inni, i inni, dobrzy lekarze, pani doktor Sienkiewicz, pani doktor Radkowska i wszyscy inni ci szlachetni ludzie, którym jesteśmy winni dozgonną wdzięczność za to, że zachowali się jak trzeba. Bardzo dziękuję, kłaniam się z Panem Bogiem.
Justyna do Sejmu! Justyna do Sejmu! W międzyczasie dotarła do nas kolejna osoba, która jest prelegentem naszej dzisiejszej konferencji Naturalnie Odporni, która odbędzie się o godzinie 14. Jak zakończymy marsz pod Ministerstwem Zdrowia, jeśli są jeszcze osoby, które się nie zapisały, a chcą wziąć udział, niech do mnie podejdą.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję bardzo.